Następne ćwiczenie to oddychanie przez nos w trakcie wysiłku fizycznego. To jest bardzo ważne ćwiczenie, które uczy dziecko, jak oddychać prawidłowo, także kiedy się rusza. Więc nie chodzi o to, żeby dziecko oddychało przez nos jedynie, kiedy ćwiczy tutaj z nami kroki, ale żeby stało się to nawykiem. Nawyk oddychania przez nos poprzez pracę z neuroplastycznością wytwarza się nawet kilka miesięcy. Dlatego trzeba tutaj wytrwałej pracy i warto stosować plasterek, również kiedy dziecko się w ogóle nie porusza, czy tylko jest czymś zajęte, na przykład oglądaniem bajki. I wtedy ten plasterek jest na buzi przez około pół godziny, nawet do 60 minut dziennie. A teraz wracamy do ćwiczenia oddychanie przez nos w czasie ruchu. I kiedy dziecko oddycha przez nos w czasie ruchu, to wiemy, że jego drogi oddechowe są drożne. Gdyby właśnie była sytuacja powiększonych migdałków, to dziecko natychmiast poczułoby brak powietrza i oddychałoby przez buzię, zaczerpywałoby powietrza przez buzię. Ćwiczenie będzie polegało na tym, że Adela będzie chodzić przez jedną minutę, stąd mam tutaj zegarek ze stoperem, a potem przez minutę będzie biegać. I powtórzymy tą sekwencję kilka razy. Więc jest to fantastyczny dodatek do kroków, który wzmacnia nam właśnie nawyk oddychania przez nos, także podczas różnych bardziej wymagających sytuacji. Adelka, więc proszę Cię, zacznij po prostu chodzić, oddychając przez nos. Ja włączam stoper, będzie to trwało minutę. Zaczynamy. Po prostu chodzisz. Masz zamkniętą buzię dzięki plasterkowi. Oddychasz spokojnie przez nosek. Gdybyś w którymkolwiek momencie poczuła, że chcesz otwierać buzię, to tego nie robisz, tylko po prostu się lepiej zatrzymać. Taka jest zasada, zgoda? Więc jeszcze sobie chodzisz przez około pół minuty, żeby oddech się tutaj przygotował do większej aktywności. Chodzimy w takim tempie, jakie jest dla Ciebie wygodne. I za chwilkę, zaraz Ci powiem jeszcze, za parę sekund, będziemy zwiększać tempo do biegania. Zgoda? Więc czas start. Zwiększamy tempo i po prostu zaczynamy biegać. I kiedy dziecko biega i oddycha przez nos, to wiemy, że jego drogi oddechowe są naprawdę drożne, jego układ oddechowy jest sprawny A samo w sobie to ćwiczenie jest po prostu fantastycznym treningiem wydolności oddechowej. Jeszcze pół minutki, Adelka, dasz radę? Gdybyś potrzebowała zrobić przerwę, bo tutaj mamy taką sytuację, że po prostu trzeba robić dużo zakrętów, ale gdybyś potrzebowała zrobić przerwę, to zawsze możesz przejść wcześniej do chodzenia, natomiast jeśli dasz radę, to jeszcze przez około 15 sekund tutaj będziemy ćwiczyć twój oddech. Bardzo dobrze sobie radzisz. Jeszcze dwie długości. Fantastycznie. I teraz przechodzimy do chodzenia, czyli po prostu zmniejszamy tempo i przez minutkę chodzimy. Uspokajamy oddech. Ta minuta też pomaga w tym, żeby oddech się wyregulował, wyciszył. I zrobimy właśnie za chwilkę, za jakieś 40 sekund, jeszcze jedno powtórzenie z bieganiem. To ćwiczenie może trwać kilka minut, kilkanaście minut, w zależności od tego, jak dziecko się czuje, ile ma czasu. Więc Adelka, jeszcze chwilkę, jeszcze około pół minuty chodzenia. Więc teraz pozwól, żeby twój oddech się naprawdę uspokoił. Możesz chodzić troszkę wolniej, jeśli chcesz. Chyba że jest to dla ciebie komfortowe. Jeszcze dwie długości w takim tempie. Super. I zwiększamy teraz tempo do biegu. Albo takiego truchtu spokojnie, ale oddychamy przez nos. Jest to fantastyczna aktywność. Wielu dorosłych nie jest w stanie tego robić, czyli biegać i oddychać przez nos. Więc tutaj Adela pokazuje nam, jak warto ćwiczyć. Jeszcze około pół minutki. Wdech i wydech przez nos. Kiedy w ten sposób oddychamy, poprawiamy sobie wydolność oddechową. Uczymy się, że można oddychać mniej. Jeszcze zostało nam 10 sekund. I ostatnia długość. I stop. Fantastycznie. I spokojnie zatrzymujemy się. Można też uspokoić oddech. Cichutko. Też warto zauważyć, jak oddech szybciutko się uspokaja i wyregulowuje po aktywności, że mamy taką zdolność do powrotu do równowagi. I dziękuję bardzo.